Dzisiaj gościmy w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 3 w Łowiczu, gdzie obejrzeliśmy piękne jasełka w wykonaniu uczniów. Jasełka trochę inne niż dotąd, ponieważ z motywem łowickim. Powiedzcie, na czym polegał scenariusz waszego przedstawienia?
Scenariusz miał przedstawić, jak wyglądały święta Bożego Narodzenia w chatach łowickich, w takim bardziej folkowym wydaniu.
Tak starodawnym bardziej, no.
No tak.
Mhm.
Tak.
No i są silne nawiązania do chłopów.
Do chłopów Reymonta oczywiście, tak jak wypada w tym.
Mhm. Waszego patrona, prawda, który w tym roku obchodzi jubileusz otrzymania Nagrody Nobla.
Zgadza się.
Mhm.
Zgadza się.
I powiedzcie, czy te święta według was, te, które kiedyś działy się w łowickiej chacie, bardzo odbiegają od tego, co mamy obecnie?
Tak.
Zdecydowanie tak.
To jest pewne.
Jakie są takie największe różnice?
Mniej potraw, ponieważ częściej celowano w 9 niż 12. Nawet wręcz celowali w to, żeby była nieparzysta liczba.
Mhm.
Potrawy były też skromniejsze na pewno.
Tak. No też nie zmieniło się ta fakt, że na pasterkę się chodzi zazwyczaj do kościoła. To się nic nie zmieniło. Do dziś tak jest.
Dalej śpiewamy kolendy.
Też prawda.
Dalej śpiewamy kolendy też.
<laughs> Czyli pewne rzeczy są niezmienne.
Tak, zgadza się.
A powiedzcie, wy już tutaj w waszej szkole czujecie te zbliżające się święta?
Powoli tak, już zaczynają się ozdoby.
Myślę, że tak, powoli tak, tak.
Mhm. Kiedy rozpoczyna się taki okres wolny w szkole, kiedy już nie będzie lekcji?
Tak naprawdę to cały ten tydzień już.
Aha. Czyli jednak czuć tą atmosferę tak świąteczną, że jest trochę luźniej w szkole, spokojniej, tak jak mówicie.
Tak, już jest tak spokojniej.
Mhm. Czego byście życzyli swoim kolegom?
A że dobrych ocen, zdania przede wszystkim. No i co mogę powiedzieć?
Spełnienia marzeń, tak
No.
Tak po prostu, prawda?
Nie ma gdzie wybiegać daleko.
No dążę do celów swoich.
To ja przyłączam się do tych życzeń. Dziękuję wam za piękne przedstawienie i za tą rozmowę. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.